Większość z Was, która zdecydowała się obejrzeć ten materiał, zapewne kojarzy ciągniki marki Belarus lub MTZ. Marka ta jest znana głównie z dwóch modeli, a w zasadzie to nawet serii ciągników MTZ-50 oraz MTZ-80. Z czasem pojawiały się coraz to nowsze modele, ale na ich historię przyjdzie jeszcze czas. Natomiast dzisiaj miałem zamiar opowiedzieć Wam o tym, jak Belarus zbudował swojego Fendta 1050, czyli ciągnik o wiele, wiele większy niż te, z których marka jest znana. Z tej strony oczywiście rolnicy z Mazowsza, a dzisiaj krótko o potworach z Białorusi. Idea stworzenia dużego jak na ówczesne czasy ciągnika powstała o wiele wcześniej niż pierwszy duży Belarus, którego mamy w wyobrażeniach. Pod koniec lat 60. podczas rozwoju konstrukcji MTZ-80 do jego standardowego silnika postanowiono dołożyć jeszcze dwa cylindry. W ten sposób narodziła się protoplasta dużych ciągników, która została nazwana MTZ-120. Rozwój tego modelu został jednak bardzo szybko ograniczony, ponieważ najważniejszą sprawą było dokończenie podstawowej czterocylindrowej serii, ale konstrukcja większego modelu była rozwijana dalej, chociaż w znacznie mniejszym stopniu. MTZ-80 i 82 weszły do produkcji w 1974 roku, kiedy trwały już prace nad następnym sześciocylindrowym ciągnikiem. Powodem braku powrotu do projektu MTZ-120 był fakt, że owa konstrukcja nie oferowała w tamtym czasie już niczego nowoczesnego, a jak pokazały same testy, nowe ciągniki potrzebowały nowej, znacznie mocniejszej przekładni. Na początku lat 80. nowy projekt zaczyna nabierać finalnego kształtu i zostaje nazwany MTZ-142. Ciągnik ten oprócz dopracowanego silnika D260 posiadał także nową przekładnię o 16 biegach do przodu i 8 wstecznych, gdzie wszystkie biegi były zsynchronizowane. Do dużej zmiany należało także miejsce operatora, gdzie mała, niezbyt komfortowa kabina została zamieniona na zupełnie nowy projekt dużej kwadratowej kabiny. No ale wtedy pojawiły się następne schody, które tym razem odnosiły się do możliwości wyprodukowania takiego traktora. Ministerstwo stwierdziło, że traktor jest dobry, ale jego produkcja nie zostanie uruchomiona w Mińsku, bo zakłady MTZ nie miały wystarczającej mocy przerobowej, a rozbudowa nie wchodziła na ten moment w grę. Ogólnie zarząd fabryki oraz inżynierowie zostali zaskoczeni i wpadli w oburzenie, jak usłyszeli, że projekt nowego ciągnika ma zostać przekazany fabryce LTZ, która również przyjmowała nowy projekt niechętnie. A to dlatego, że rozwijała wtedy własny, dość ciekawy ciągnik, o którym opowiem wam jednak przy innej okazji. Wtedy też MTZ-142 stał się swojego rodzaju gorącym ziemniakiem, który próbowano wciskać na siłę do produkcji dla innych zakładów. Finalnie jednak LTZ podejmuje się produkcji modelu 142, który zostaje przemianowany na LTZ-150. Przy czym słowo produkcja to tutaj bardzo mocne nadużycie, bo ciągniki te były produkowane jednostkowo. Nieoczekiwanie pod koniec lat 80. fabryka LTZ wygrywa z ministerstwem i wraca do swojego projektu sprzed lat. Wtedy też rodziła się szansa na rozpoczęcie produkcji w zakładach MTZ, ale Beton wybrał zupełnie inny sposób na załatwienie tej sprawy. Projekt ciągnika postanowiono zamrozić, a usprawiedliwiano się tym, że w zakładach LTZ odbywa się produkcja ich modelu, który jest lepszy. Zmiany przynosi dopiero koniec Czerwonego Imperium, które rozpada się na początku lat 90.
Od tamtej pory zakłady MTZ nie leżały już na terenie Związku Radzieckiego Białorusi, która chciała utrzymać własny przemysł. Mimo dużych problemów zakładu produkcja następcy modelu 142 Belarusa 1121 startuje w 1994 roku. Traktor ten dość szybko zdobyła popularność na rodzimych rynkach marki, ale nie odnosi tak wielkiego sukcesu jak mniejsze modele. Po zawirowaniach politycznych 1994 roku państwo postanowiło dalej wspierać MTZ, gdzie w głowach inżynierów narodził się zupełnie nowy plan. Plan ten zakładał opracowanie ciągnika budowy klasycznej dużej mocy, jak robiono to już na zachodzie lata wcześniej. Nowy model w pierwszej kolejności miał trafić na rodzime rynki marki, gdzie była ona znana najlepiej i mogłaby skutecznie blokować próby wdzierania się zachodnich marek na tereny byłego Związku Radzieckiego. Tak też w 2001 roku zostaje pokazany prototyp ciągnika 2522 o mocy 260 koni mechanicznych. Pierwsza wersja, mimo tego, że nie była zbyt urodziwa, to jednak wprawiała większość konkurencji w osłupienie, bo o ile wiadomo było, że w Europie takie coś nie przejdzie, tak Belarus postawił sprawę jasno. My siedzimy u siebie, a wy u siebie. Produkcja nowego modelu w znacznie ładniejszej wersji startuje dopiero w 2004 roku, ale nie zmienia to faktu, że udaje mu się zablokować konkurentów jeszcze przed wpuszczeniem ich na dobre. W 2007 roku pojawiły się nowe modele. 2822, który zastępuje 2522 oraz modele 3022 w dwóch wersjach. Ciągniki te osiągają moc 280 i 300 koni mechanicznych i ponownie stanowiły w większości rodzaju blokadę na większość rynków, chociaż niektóre postanowiły z czasem wyłamywać się za sprawą zachodnich holdingów, które posiadały ziemię na wschodzie i tam sprowadzano coraz to nowsze John Deere oraz Fendy, uznając, że to już jest ten moment. Następne lata przyniosły nam m.in. drugą generację dużych ciągników, która składała się jedynie z 350-konnego ciągnika Belarus 3522. Moc zachodnich ciągników jednak rosła i rosła, aż do czasu pojawienia się Fendta 1050 Vario, który zapoczątkował trwający do dzisiaj okres stagnacji, kiedy żadna z marek oraz sam twórca tego potwora nie chce przekraczać następnych limitów mocowych. Fendt 1050 Vario jest najmocniejszym ciągnikiem świata, który został zbudowany w oparciu o standardowy schemat budowy ciągników. Najmocniejszy nie oznacza jednak największy, ponieważ Belarus w 2018 roku rozpoczyna produkcję modelu 4522, który jest większy od Fendta, do czego jeszcze dojdziemy. Ale teraz skupimy się na drodze ewolucji, która doprowadziła do powstania tego modelu. Zacznijmy od tego, że projekt bardzo dużego ciągnika narodził się po rozpoczęciu produkcji seryjnej modelu 2522, czyli już w 2004 roku. W maju 2006 Belarus prezentuje pierwszy prototyp nazwany 4520, który w swoim czasie był o blisko 90 koni mechanicznych mocniejszy niż ówczesny największy ciągnik tego typu, którym był Case Magnum 335. Prototyp, podobnie jednak jak wiele ciągników, które wybiegały za bardzo w przyszłość albo były przekombinowane, został na jakiś czas zamrożony. Do planu dużego ciągnika postanowiono wrócić około 2012 roku.
Kiedy ponownie zaczęto jego rozwój, w 2014 roku zostaje zaprezentowana druga generacja ciągnika 4520, który dalej pozostaje na pozycji lidera, jeśli chodzi o moc. Ale rok później zostaje zaprezentowany Fendt serii 1000, którego największy model osiąga moc 517 koni mechanicznych. W tamtym momencie prace nad ciągnikiem znacznie przyspieszyły i w 2016 roku pokazano pierwszy prototyp modelu 4522, który zostaje następcą prototypów 4520. Rok później w praktycznie niezmienionym kształcie prototyp trafia do produkcji seryjnej. Teraz powiemy co nieco o jego parametrach. Przede wszystkim jest to jeden z pierwszych ciągników marki Belarus, który jest napędzany silnikiem Caterpillara. Silnik o oznaczeniu C13 to turbo doładowana sześciocylindrowa jednostka o pojemności 12,5 litra. W modelu 4522 nominalna moc silnika wynosi 431 koni mechanicznych, a maksymalna już 466 koni. Moment obrotowy, jaki generuje silnik, to niemal 2500 Nm, ale w tej klasie to dość średni wynik. Skrzynia biegów ciągnika to bliżej nieznana konstrukcja o 16 biegach do przodu i 8 wstecznych. Wiadomo jest to, że posiada 4 biegi główne i 4 półbiegi zmieniane bez sprzęgła. Układ hydrauliczny zasilają pompy o łącznym wydatku 160 litrów, a udźwig podnośnika wynosi 10 000 kg dla tylnego i 5000 kg dla przedniego. Dalej mamy kwestię komfortu. No cóż, te drugie po prostu jest najsłabszym ogniwem tego ciągnika, bo gdy na zewnątrz widzimy dość fajny obraz, tak po samych zdjęciach z kabiny ze środka dusi mnie zapach taniego chińskiego plastiku. Ergonomia w kabinie jak na ciągnik tej klasy jest bardzo słaba. Wygląd maszyny to kwestia gustu, ale mi osobiście traktor się podoba. Na targach Belagro 2020 została zaprezentowana także nowa wersja, która charakteryzuje się tym, że jest praktycznie cała czerwona i posiada nieliczne czarne akcenty. No i przede wszystkim zmienia się także maska, w którą zostały wbudowane światła. Wersja zaprezentowana na targach Belagro 2020 posiada także mocniejszą hydraulikę o wydatku 175 litrów. Wcześniej też wspomniałem o gabarytach. Ciągnik Belarusa jest dłuższy o blisko pół metra, wyższy o 10 cm oraz szerszy o 20 cm niż największy traktor Fendta, co czyni go największym produkowanym traktorem budowy klasycznej. Ale jeszcze wcześniej, bo w maju 2018 roku, Belarus zaprezentował prawdziwego potwora, jakim został ciągnik 5022. Nowy model został wyposażony w jeszcze większy silnik Caterpillara C18 o pojemności 18 litrów i mocy około 500 koni mechanicznych. Większość parametrów ciągnika do dzisiaj pozostaje nieznana. Początkowo model miał trafić do produkcji seryjnej w 2020 roku, ale wtedy z powodu takiej jednej choroby do niej nie trafił. Potem planowano jej rozpoczęcie na rok 2022, ale tutaj znowu wybuchła wojna na wschodzie, która w przypadku Belarusa oznaczała zerwanie współpracy z dostawcą silników do dużych ciągników. Tak więc na ten moment wiemy tyle, że model 5022 zostaje w dalszym ciągu prototypem, a produkcja modelu 4522 została prawdopodobnie wstrzymana. W przypadku ciągników o mocy 350 koni mechanicznych może być całkiem podobnie.
ponieważ również one posiadały silniki z importu. Z tego co się orientuję, to największym modelem marki Belarus, jaki mogliśmy kupić w Polsce, był ciągnik MTZ 2022 o mocy 212 koni mechanicznych. Większe ciągniki, tak jak już mówiłem, były przeznaczone głównie na rynek białoruski oraz rynki, które powstały po rozpadzie Związku Radzieckiego. Ale jak te maszyny zostały przyjęte przez odbiorców? Ogólnie dobrze. Z tym, że punkt widzenia zależy od tego, czy mówimy o odbiorcy prywatnym bądź też państwowym. Ten drugi nie zwraca większej uwagi, siada i jeździ i tyle. Ten pierwszy natomiast, kiedy kupuje ciągnik dla swojej firmy albo po prostu dla siebie, zwraca uwagę na tak istotne aspekty, jak jakość wykonania, dopracowanie modelu oraz na to, co on oferuje. Pierwsze modele dużych ciągników były w swoim czasie dość innowacyjne, bo były tanie, posiadały w większości podzespoły zachodnich producentów, które nie miały złych parametrów. To też sprawiło, że ciągniki te były wybierane dość często. Ale w ostatnich latach zmieniło się to dość drastycznie z powodu braku pełnej gamy modelowej, a jedynie jednego lub dwóch modeli o bardzo podobnej mocy. Takie coś może wystarczyć do gry na rynku białoruskim, na który nie są dopuszczane marki zachodnie. Gorzej może być z innymi, gdzie niektóre marki zdążyły już posiać swoje ziarna i zaczynają zbierać klientów, którzy niegdyś kupiliby traktory białoruskiej produkcji. W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym materiale.